Podopieczni Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie wcielili się w rolę bohaterów opowiadania Na jagody, przybliżając dzieciom przygodę Janka, który wybrał się do lasu. Przedstawienie powstało na podstawie utworu Marii Konopnickiej.
Z racji tego, że mamy rok Marii Konopnickiej, przygotowaliśmy baśń pod tytułem Na jagody. W troszeczkę może skróconej wersji i troszkę naszej, ale tak żeśmy się starali, żeby właśnie pokazać to, co było w tekście, w całej tej baśni.
Wybraliśmy takie piosenki typowo też pod dzieci, które jednocześnie nawiązują do naszego przedstawienia, ale też przy których dzieci się świetnie bawią.
Ja byłam małą, skromną wiewióreczką, jak było widać. No troszeczkę musiałam rozbawić dzieciaczki, żeby było jednak, jednak weselej, bo to taka jest moja rola, a rozbawiać.
Ja miałem rolę narratora. Trochę było tego czytania, no ale myślę, że jakoś, jakoś to wyszłem. Mogło być lepiej, no ale myślę, że nie było tak ostatnio.
Ja również byłam narratorem.
Stresowała się pani?
Nie, raczej nie. Raczej nie. Śpiewanie może troszkę.
A ja byłem królem jagodowym i starałem się jak najwięcej mówić z pamięci, ale nie do końca wszystko pamiętałem, także wspomagałem się kartką.
Bardzo szybko się nauczyłam, bez uczenia się na pamięć. Bardzo szybko zapamiętałam rolę i bardzo szybko, szybko mi weszła, weszła w głowę. Nie musiałam się jej uczyć, wystarczy, że przeczytałam i wiedziałam, co mam mówić.
Kolorowa scenografia, utwory muzyczne oraz występ aktorów na scenie niewątpliwie zrobiły na publiczności duże wrażenie. Inscenizację teatralną obejrzeli uczniowie Katolickiej Szkoły Podstawowej oraz Wieluńskiej Czwórki.
Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego.
Wiele radości sprawił dzieciom pomysł z użyciem baniek mydlanych i wspólne śpiewanie piosenki. Wydarzenie, które odbyło się w ramach projektu Mali Strażnicy Miejskiej Książnicy, sfinansowano ze środków Fundacji P Z U. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do Shortpressu.